Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu i dzisiaj mam do Ciebie ogromną prośbę, żebyś napisała enzymy w opisie tego wideo i żebyś udostępniła je w jak największej ilości miejsc, dlatego że nagrywam dzisiaj tylko na Facebooku, bo wszystkie inne sprząta odmówiły posłuszeństwa. Ja się nazywam Joanna Manikowska i mam nadzieję, że nagrywam na fanpage'u Zielony Detox, bo już jestem dzisiaj tak zakręcona, że sama nie wiem. Daj znać, czy dobrze mnie widać, czy dobrze mnie słychać i wpisz koniecznie w komentarzu enzymy. Też będę bardzo wdzięczna dzisiaj za każdą ilość kciuków do góry i serc tutaj na transmisji, dlatego że jest dzisiaj naprawdę ciężko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o enzymach, w związku z tym, że mamy nowy produkt w sklepie. Są to enzymy trawienne, czyli nasze ostre nożyczki i ten produkt jest w przedsprzedaży, czyli mamy taki tydzień kampanii informacyjnej na temat enzymów. To przedsprzedaż trwa do piątku, to znaczy, że ten produkt cały czas się produkuje i tak naprawdę kupując w przedsprzedaży upewniasz się, że te enzymy po prostu dostaniesz. Plus to, że musisz na nie poczekać, ponieważ one się jeszcze produkują, więc osoby, które są cierpliwe, które darzą Zielony Detox takim zaufaniem, żeby kupić produkt, którego nie dostaną od ręki, dostają bonus w postaci po prostu tańszego produktu, a jest tańszy o co najmniej 10 zł, dlatego że enzymy do końca tygodnia, do piątku kosztują 89 zł, a potem będą kosztowały około 100. Gdzie kupić? sklep.zielonydetox.pl, tam też znajdziesz więcej informacji. A już śmigam do treści merytorycznej, opowiemy sobie, po co są te enzymy i jak właściwie je brać. Jeżeli wyobrazisz sobie pokarm, który spożywamy, to dzielimy go na węglowodany, białka i tłuszcze. I to jest tak, że gryząc pokarm rozdrabniamy go, ale on jest zbudowany z takich dużych łańcuchów. I te łańcuchy muszą zostać strawione, żebyśmy mogli z takich maleńkich cząsteczek budulcowych zbudować coś innego, naszą tkankę, jakąś część może komórki, może te komórki odżywić. Potrzebujemy takich maleńkich, maleńkich budulców i ten pokarm, który spożywamy, mimo że on jest rozrabiany mechanicznie w ustach, musi być jeszcze strawiony chemicznie. I to strawienie chemiczne dzieje się w dużej, dużej większości przez enzymy, enzymy trawienne. Dlatego enzymy trawienne bardzo często są znane ze swoich funkcji i swojego działania w przewodzie pokarmowym. Ale powiemy sobie jeszcze o tym, że to nie jest wszystko, co robią. W przewodzie pokarmowym faktycznie sprawiają, że jesteśmy w stanie w ogóle przyswajać wartości odżywcze z pokarmu. Ale enzymy trawienne też będą działały w innych obszarach. Na przykład będą rozkładały metabolity do takich form niegroźnych dla nas, które nasz organizm może usunąć. Enzymy są katalizatorami reakcji. To znaczy, że jeżeli mamy jakąś reakcję w naszym organizmie, a tych reakcji są setki, jak nie tysiące, tysięcy w każdej minucie, czy oddychanie, czy konwersję jednej rzeczy w drugą, czy dodanie energii naszej komórce, dlatego że wiesz, że to nie jest tak, że komórka bierze energię z tabletek czekolady, ona raczej ją przepala ATP. A to jest ATP, to jest taki związek chemiczny i to wszystko się dzieje w dobie albo pod obserwacją, albo pod przyspieszeniem reakcji enzymatycznych. I gdyby nie było tych reakcji enzymatycznych, to byśmy nawet nie byli w stanie tak ręką podnieść. Dlatego enzymy są szalenie ważne w naszym organizmie i one też są świetne jako takie odmładzacze, ja bym tak powiedziała, czyli można robić sobie kurację raz na jakiś czas po prostu enzymami trawiennymi i mimo, że one się nazywają trawienne, to będą działały na wszystkie reakcje w całym organizmie, też będą działały i regenerująco na mięśnie i będą poprawiały jakość skóry, jakość cery. Enzymy są naprawdę fantastyczne. Jeżeli sobie wyobrazisz, że nasz pokarm jest zrobiony z takiego łańcuszka, to to, co robią enzymy, one przychodzą jak nożyczki, hop, i rozcinają tutaj. I potem inne enzymy mogą przychodzić tutaj i rozcinają tutaj. I na przykład to pierwsze rozcięcie ma miejsce, nie wiem, na przykład w żołądku, a drugie rozcięcie ma miejsce w jelicie cienkim. I w momencie, kiedy za pomocą enzymów porozcinamy ten pokarm na takie mini, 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 mini fragmenty, to jesteśmy w stanie za pomocą kosmków jelitowych to wszystko wchłonąć i zacząć rozprowadzać po całym organizmie. I to pocięcie na mini, mini, mini fragmenty jest kluczowe do tego, żebyśmy w ogóle te wartości odżywcze wciągnęli do organizmu, wciągnęli do krwiobiegu. Przygotowałam dla Ciebie oczywiście pigułkę wiedzy numer 98. PDF możesz pobrać na stronie sklepu. W menu jest zakładka dawkowanie i sposób użytkowania. Także zachęcam Cię, żeby ten PDF sobie otworzyć. A ja jeszcze zerknę, co my tu mamy. Enzymy pomagają w procesie trawienia i przyswajania pożywienia. Uwalniają od wzdęć i od ciężkości na żołądku, zapobiegają negatywnym skutkom ubocznym odrobaczania i detoksu, poprawiają stan cery, pomagają w zaopatrzeniu komórek w substancje odżywcze i poprawiają też stan immunologiczny. I ja bardzo często opowiadałam o enzymach trawiennych w kontekście odrobaczania, że to jest taki bardzo ważny etap, kiedy przygotowujesz się do odrobaczania, żeby wprowadzić enzymy trawienne, dlatego że one neutralizują takie, powiedziałabym, negatywne skutki odrobaczania, jak ból głowy, jak zmęczenie. One sprawiają, że te metabolity, które są dla nas no takie nie za ciekawe, po prostu są rozkładane do substancji bezpieczniejszych, prostszych i wydalane z organizmu. Tak jak już powiedziałam, jest wiele rodzajów enzymów trawiennych i w ślinie będziemy jechali po kolei. Bierzemy pokarm do ust, rozgryzamy go i zaczynamy tutaj mielić w ustach. W ślinie pojawia się amylaza ślinowa. Amylaza sprawia, że Najbardziej działamy na węglowodany. Oprócz tego, że ślina zmiękcza i rozmiękcza pokarm, oprócz tego, że gryziemy, czyli rozrabiamy, to już w samej jamie ustnej zaczynamy trawienie enzymatyczne. Dlatego jeżeli bierzecie enzymy, ja zawsze zachęcam do tego, żeby je rozgryźć w ustach. Dlatego, że już w ustach zaczynają się te procesy trawienne i jeżeli suplementując się enzymami będziesz się rozgryzała w ustach, wtedy będą po prostu najskuteczniejsze. Czyli tak, tu mamy napisane w pigułce, że amylaza odpowiada za wstępne trawienie węglowodanów, skrobi i glikogenu. Czyli to, co Ci mówiłam. Wszystkie pokarmy bogate w węgle, czyli ziemniaki, chleb, ciasta, ciasteczka, dżemy, wszystkie takie węglowodanowe rzeczy. <laughs> Zaczynają rozkład w jamie ustnej. Potem jedziemy dalej. Mamy żołądek i w żołądku jest, oprócz tego, że mamy tam HCl i mamy takie środowisko kwasowe, to jest tam pepsyna, która zaczyna rozkład białek. I ja sobie zawsze to tak tłumaczę. Dobra, w ustach mamy węgle, węgle się zaczynają rozkładać, w żołądku zaczynają się rozkładać białka, a dalej w dwunastnicy i w jelicie cienkim rozkładają się tłuszcze. Oczywiście na tych wszystkich etapach też rozkładają się troszeczkę inne związki i substancje pokarmowe, ale najbardziej są te odcinki ukierunkowane właśnie na te rzeczy, które powiedziałam. Czyli jama ustna, węglowodany, żołądek to będą białka, a potem jelito cienkie to będą tłuszcze i inne rzeczy, które są rozkładane za pomocą enzymów produkowanych przez trzustkę. Tam jest w ogóle taki przewód połączony z trzustką do jelita cienkiego i te enzymy są transportowane. Zobaczmy, co tu jest w PDF-ie jeszcze, żeby o niczym nie zapomniała. Pepsyna rozkłada białka w żołądku, lipaza żołądkowa rozkłada tłuszcze w żołądku, a podpuszcza ścina białko mleka. Ale to się dzieje tylko w okresie niemowlęcym. No i teraz mamy dwunastnica. Tak naprawdę w dwunastnicy tych enzymów jest najwięcej i tam najwięcej się procesów dzieje. Czyli możesz sobie wyobrazić, że dwunastnica to jest takie miejsce rozkładania naszego pokarmu. I co jest ciekawe, ten pokarm jest rozkładany i rozrabiany w dwunastnicy, a nie w jelicie grubym. I teraz napisz mi w komentarzu, co się dzieje w jelicie grubym. Jelito grube ma jedną ważną funkcję i chyba wszyscy o tym troszeczkę zapominamy. A jeszcze czekam, słuchajcie, na serca i na lajki od Was. Bo dzisiaj naprawdę, tak jak słuchajcie, już mnie nawet w gardle zasycha. Się naprawdę pod górkę jest to <clears throat> ze wszystkim. Ciepło widzę. <laughs> Tak, dzisiaj jest najcieplej z całego tygodnia. U nas przynajmniej. <laughs> A ja wam przeczytam dokładnie, jak się nazywają te enzymy w dwunastnicy. W soku trzustkowym, o zobaczcie, jak to się ładnie nazywa, czyli te enzymy, które produkuje trzustka, tak naukowo są nazwane sokiem trzustkowym. Tam jest amylaza trzustkowa, nukleaza trzustkowa, maltaza, elstaza, I jeszcze żółć emulguje tłuszcze. To też jest proces trawienia tłuszczy. I jeżeli chodzi o żółć, to w ogóle prawidłowa konsystencja żółci jest ultra ważna. A to jest bardzo ciężko w naszym świecie, dlatego że mamy pozapychane woreczki żółciowe kamieniami. I oprócz tego, że w ogóle nie dbamy o to, czy ten woreczek żółciowy jest sprawny. Pamiętajcie, że jeżeli w środku są złogi i są tak zwane te kamienie, co jest też skrótem myślowym, to ten woreczek żółciowy nie jest w stanie spełniać swojej funkcji. A żółć emulguje tłuszcze. Jeżeli masz zawalony woreczek żółciowy, jeżeli masz zawaloną wątrobę, słabo trawisz tłuszcze. A co to są tłuszcze? Nasycone kwasy tłuszczowe. Tłuszcze budują mózg, znowu skrót myślowy, ale tak jest. Tłuszcze są odpowiedzialne za to, że mamy piękną cerę. Tłuszcze są odpowiedzialne też za to, że nie mamy takiej ilości zmarszczek. Jelito grube. Słuchajcie, za co jest odpowiedzialne jelito grube? Wiemy już, że tutaj węgle się trawią, w żołądku jest ścinane i natrawione białko, w dwunastnicy jest właściwie trawione wszystko, dlatego że tam jest bardzo dużo różnych enzymów produkowanych przez trzustkę i jest też emulgowany tłuszcz, sokiem z woreczka, żółcią z woreczka żółciowego, a w jelicie grubym dzieje się bardzo ważny proces, to jest sorpcja wody. Mało osób zdaje sobie sprawę, że nasz pokarm jest cały czas trawiony w postaci takiej brei. Nie wiem, jak to lepiej. Jakbyście namoczyli chleb w wodzie, na przykład do robienia mieloniaków. I w takiej brei to wszystko jest trawione, dlatego że enzymy muszą pracować w środowisku wodnym. Dlatego jeżeli ktoś ma problemy z trawieniem, ja zawsze polecam, żeby zrobił sobie krótką dietę zupną, zupową, opartą na zupach. Dlatego, że zupy mają to naturalne środowisko, które jest takie wilgotne i nasz organizm dużo mniej się męczy, jeżeli musi coś takiego strawić, niż jeżeli na przykład dajemy mu kanapkę z serem i wędliną i pomidorem. To trzeba by było porzuć tak dokładnie, żeby to się samo takie wodniste i papkowate zrobiło. A pokażcie mi palcem, kto tak robi. Wszyscy połykamy, wszyscy nie rozdrabniamy tego tak dokładnie. Dlatego też przy odchudzaniu to jest ultra, ultra ważne, żeby po prostu te rzeczy gryźć. Tada! A ja czekam na serce i na lajki, bo słuchajcie, po prostu jakieś dzikie rzeczy się zaczęły robić z zasięgami. I te nasze wideo nie dochodzą do zbyt dużej ilości osób, a to mnie osobiście martwi, dlatego że no ja już nie mam pomysłów, jak do Was docierać. Bo zawsze to było robione przez Facebooka, przez Instagrama, a teraz nie wiadomo. Także otwierajcie maile, w tych mailach zawsze jest podsumowanie, zawsze są linki do wideo i zawsze są najważniejsze informacje. Informacje też o tym, co wpada do sklepu.
Enzymy trawienne. Czy macie jakieś... Aha, jeszcze a propos tej sorpcji. Piszcie pytania, a jeszcze odniosę się do sorpcji w przewodzie pokarmowym. Jeżeli są zatwardzenia, to oznacza ci może dwie rzeczy. Jedna, w całym organizmie jest za mało wody i nasz organizm musi odciągać dużo wody z kału do wszystkich procesów życiowych i ten twardy kał stara się z nas wyjść, obcierając ścianki, tworząc zatwardzenia, hemoroidy, rany, krwawienia, ból. Albo może być też druga rzecz, kał za długo przebywa w jelicie grubym. Jeżeli tam jest resorpcja, czyli odciąganie z wody, i jeżeli tam kał jest, nie wiem, przez jeden dzień, no to nasz organizm odciągnie jakąś ilość wody. A jeżeli nasz tam kał jest przez dni 3 czy 5, a wiem, że są osoby, które się wypróżniają raz na tydzień i to nie jest dobre, no to wiadomo, że tej wody będzie odciągnięte dużo, dużo więcej. No i wtedy mamy problemy z permanentnymi zaparciami. I powtarzacie to wszystkim naokoło. Wypróżniać trzeba się codziennie. To jest taka podstawa zdrowego funkcjonowania organizmu. Mega, mega ważna sprawa. Ja już będę kończyć. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie Cię zachęcam do zakupienia enzymów w przedsprzedaży. Do piątku jest <laughs> najlepsza, najbardziej korzystna cena ever. Do tego, żeby zapisać się na newsletter. Wrzucę linka tutaj na górze i będą w tym tygodniu jeszcze, dzisiaj mamy środę, obiecane materiały na temat enzymów. Mega, mega warto. I warto otwierać też od nas maile. A już będę kończyć. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia. Buziaczki. Pa.